Cześć, czołem, witam was Fox. Jako że już była recenzja Resident Evil Remake, to nie widzę sensu powtarzać tego samego przy oryginalnej wersji. Dlatego w opisie filmiku znajdziecie linka do mojej recenzji Resident Evil Remake. Jednakże uprzedzam, że była to jedna z moich pierwszych recenzji i proszę o wyrozumiałość. W zamian za to naszykowałem kilka ciekawostek. Dziś skupimy się na różnych smaczkach dotyczących pierwszej odsłony Resident Evil. Pierwszy aspekt, jaki chciałem poruszyć i który zarazem nie daje mi spokoju, to wersje, jakie powstały. W 1996 roku na PlayStation powstała pierwsza odsłona, a zarazem podstawowa wersja, która sprzedała się w nakładzie około 5 milionów egzemplarzy. Był to niemały sukces dla Capcomu i firma, idąc za ciosem, wydała rok później wersję na PlayStation z dopiskiem Director's Cut. Czym ona różni się od rzekomego oryginału? Ano tym, że jest nieocenzurowana, plus zawiera dodatkową zawartość, która była wcześniej tylko i wyłącznie dostępna w Japonii. Director's Cut zawitał w Ameryce i Europie i był na dwóch płytach CD. Druga płyta to demo Resident Evil 2. Gra została wzbogacona o dodatkowe tryby gry. Original, czyli podstawowa wersja, Arrange, czyli nieocenzurowana wersja gry oraz wysoki poziom trudności, no i trzeci tryb gry Beginner o najniższym stopniu trudności. Dlaczego więc pojawił się Director's Cut? Ano dlatego, że Resident Evil 2 mocno się opóźniło, bo pierwotnie miało pojawić się pod koniec 1997 roku. W ramach przeprosin Capcom udostępnił demko Resident Evil 2. Oprócz tego Director's Cut oferował nowe stroje, jak i inne rozmieszczenie przedmiotów, czy zwiększona liczba przeciwników. Również tryb dla początkujących zawiera takie ułatwienia jak chociażby podwójna amunicja, czyli zamiast znajdować jeden magazynek z 15 nabojami, znajdujemy dwa, co daje nam 30 naboi. W trybie Arrange istnieje pewien sposób na ułatwienie sobie rozgrywki. Wystarczy w menu wybrać nową grę, poziom Arrange i przytrzymać D-pada w prawo przez kilka sekund. Napis zmieni swój kolor na zielony, co powoduje aktywację podwójnej amunicji znanej nam z ułatwionego trybu gry. Director's Cut zawiera również autocelowanie dla każdego trybu gry i co ciekawsze, nie jest to odnotowane jako zmiana.
1998 roku powstała edycja DualShock. Jak sama nazwa wskazuje, Resident Evil otrzymało wsparcie dla kontrolerów DualShock. Mogliśmy poruszać się już za pomocą analogów, jak i poczuć wibracje, a także usłyszeć całkowicie nową ścieżkę dźwiękową w grze, którą skomponował Mamoru Samuragochi. Osobiście mi się bardziej podobał oryginał, a nowa ścieżka dźwiękowa w ogóle mi się nie spodobała. Wracając jednak do wersji ocenzurowanych, w sieci jest wiele błędnych informacji. Chodzi mi o sam początkowy filmik, który rzekomo miał być nieocenzurowany. Tutaj każda wersja, zarówno oryginalna, jak i Director's Cut, miała cenzurowane intro live action. Capcom przepraszał za te zaniechania i finalnie wszystko spadło na deweloperów wydających grę, czyli Virgin Interactive. Wiem, bo sam mam Director's Cut na PlayStation 1 oraz oryginalną wersję na PC, która w obu przypadkach jest ocenzurowana, choć nie powinna. Jedyna nieocenzurowana wersja to wersja PC-towa, ale tylko i wyłącznie amerykańska. No i wersja PC-towa nie jest edycją Director's Cut, taka tylko powstała na konsolach PlayStation. Niestety europejska jest ocenzurowana, bo takową posiadam jeszcze w przeżółkłym boksie. Capcom wymyślił wtedy, że nieocenzurowane intro można było pobrać bezpłatnie z ich strony internetowej. Zaś ja dorwałem swoje intro na jednej z płyt Gold Games, gdzie było intro z nieocenzurowanego Resident Evil. Gold Games to kiedyś była taka seria klasycznych gier, jednak Resident Evil nigdy się w niej nie znalazł. W Gold Games zostały wydane tylko intra z gier, które były nieocenzurowane. Jednym z nich było właśnie intro z Resident Evil. Director's Cut dodawał również smaczek, mianowicie Forrest Speyer, który jest zadziobany przez kruki, w oryginale siedział oparty o ścianę i nie mógł nam nic zrobić, zaś w Director's Cut na Arrange Mode wstaje i atakuje nas. Deweloper tłumaczy to sobie tym, że Forrest miał dobrą kondycję i jego organizm był podatny na wirusa, przemieniając go w nową odmianę Hyper Zombie. Przed samym stworzeniem Resident Evil były też postaci, które w ogóle nie zostały wykorzystane. Jedną z nich był Geyser. Tutaj jest troszeczkę niejasności, bo są dwie wersje. Jedna mówi nam o tym, że owa postać miała być specjalistą od ciężkiej broni, a jego muskularna, ponad dwumetrowa postura dawała mu status typowego tanka w drużynie. Sam Geyser nie miał lewego oka, które rzekomo miał stracić w walce. Ogólnie postać ta miała zastąpić Barry'ego Burtona. Już nawet w słynnej scenie z zapadającym się sufitem Geyser miał pomóc Jill, a nie Barry. Miał on znaleźć wyłącznik do obsuwającego się sufitu w celu uratowania Jill. Na szczęście finalnie wyglądało to wszystko inaczej.
Druga wersja postaci mówi nam o tym, że Geyser był cyborgiem, który miał być mięsem armatnim, a raczej jako pierwszy miał być wysyłany na miejsce zdarzenia w celu zbadania terenu. Pomysł na tą postać był bardzo nietrafiony. Kolejną postacią, która nie została użyta w grze, był Afroamerykanin o imieniu Dwayne. Właściwie niewiele o nim wiadomo. Był wysoki i szczupły oraz miał posiadać bardzo charakterystyczne poczucie humoru. Sam nie wiem, czy by pasował do grupy Alfa. Obie przeze mnie wymienione postaci miały być właśnie wraz z Albertem, Chrisem oraz Jill. Choć postacie te nie wystąpiły w grze, to nie wszystko zostało z nich anulowane. Na przykład Dwayne posłużyło jako nazwisko dla Edwarda Dwaya, drugiego pilota grupy Bravo. Ten zaś nieco przypomina Geysera, zwłaszcza że ma 188 cm wzrostu i 112 kg wagi oraz muskularną budowę ciała. Geyser zaś miał powyżej 2 metrów wzrostu oraz nadnaturalne umięśnienie. Finalnie Edward Dway wyglądał jak naturalna, bo ludzka wersja Geysera. Dłoń z pistoletem, którą znajduje Joseph Frost przy helikopterze, należy do głównego pilota Bravo, Kevina Donleya, który jako jedyny został przy uszkodzonym helikopterze. Oczekując na drużynę, ginie zagryziony na śmierć przez dwa Cerberusy, a jako pierwszy odnajduje go właśnie Joseph z grupy Alpha, który potem sam ginie zagryziony przez psy. Jednak nim do tego dochodzi, zabija kilka z nich ze strzelby. Tych smaczków z Resident Evil oraz powiązanych z Resident Evil Zero jest znacznie więcej. Zabrakłoby mi czasu, aby to wszystko powiedzieć, więc wybrałem te najciekawsze dla mnie informacje. Mam nadzieję, że choć trochę Was zainteresowałem i przypominam, że w najbliższy piątek premiera remastera Resident Evil Zero wydanego na GameCube'a w 2003 roku. Do serii Resident Evil powrócimy jeszcze nieraz, bo jest to seria, która zasługuje na szczególne uznanie. Zwłaszcza pierwsze odsłony tej serii, które zapadły w mojej pamięci i myślę, że warto o nich mówić i przypominać, na czym gatunek survival horroru był budowany, a jak dziś mocno podupadł. Dzięki za uwagę, do usłyszenia.